Hej siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony matrunerpl, witam was w kolejnym odcinku. Zobaczcie, jestem w jakiejś dżungli, w ogóle wyjechałem na wakacje. Moi drodzy, koniecznie napiszcie, czy cieszycie się, że są wakacje. W końcu mamy naprawdę fajną pogodę, jest ciepło, więc super, można miło spędzać czas na wakacje. Napiszcie, czy cieszycie się, że są wakacje. Ja dzisiaj wyjechałem właśnie na wakacje, no do jakiejś dżungli. Zobaczcie, ile tutaj jest roślinności. A wy, moi drodzy, możecie zostawić łapencję, ponieważ jeśli będzie dużo łapek, to ponoć właśnie będzie więcej dni wolnego, więc słuchajcie, musicie koniecznie zostawić łapencję. Napiszcie w komentarzu, czy cieszycie się, że są wakacje. Ja na pewno będę tutaj coś po prostu kombinował w te wakacje. Zobaczcie, że mamy, wow, jakąś świątynię. Ej, co to jest? Patrzcie, jakaś jest świątynia. Ja bym chciał z chęcią tutaj zeksplorować. Wow, ale tam jest ciemno. Nie, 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 muszę to sprawdzić. Co my tutaj będziemy mieli? Okej, patrzcie, że mamy... Wow! Patrzcie, że tu są jakieś schody w ogóle. Co to jest grane? Co tutaj jest w ogóle? Ej, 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 tu są jakieś schody? Czekajcie, i tu lucky bloki. O nie, słuchajcie, już prowadziłem taką serię na właśnie na moim kanale, gdzie otwierałem lucky bloki różne, no ale jeszcze ze schodami nie otwierałem, musimy sprawdzić, czy jak to będzie wyglądało. No ale tam na końcu coś jest, będzie trzeba sprawdzić. No dobra, słuchajcie, spawn point, okej, czekajcie, difficulty 0 weźmiemy na razie, żeby tutaj nam się nic nie przeszkadzało, ale sprawdzimy, moi drodzy, napiszcie w komentarzach, które lucky bloki wam się najbardziej podobają, czy właśnie są to czerwone, czy zielone, czy żółte i sprawdzimy, co będziemy mieli oczywiście na końcu takiego tych lucky bloków. Okej, otwieramy, tu są jakieś książki, tylko że te książki w ogóle nie są dla mnie potrzebne, więc ja je wyrzucam. Dobra, otwieramy dalej. Wow, słuchajcie, burrito. To jest taco, taco, słuchajcie, taco, no nieźle. Okej, tutaj jakieś serduszka tylko. <gasps> Wilczek! Patrzcie, mamy wilczka, właśnie, to jest nasz wilczek. Dobra, na razie Lucy, Kicka nie ma. Wow, okej, patrzcie, bo że mamy eleganckie jakieś spodenki, więc najsowo. Wow, coś się tutaj zespawnowało, tylko jak ja to mam teraz przejść? Słuchajcie, może skorzystam z tych zielonych. Okej, na razie te zielone przerzucimy sobie tutaj, okej. Na razie nic nie chcę tam wrzucać. Ej, mamy super, patrzcie, Nyan Cat Boot. Buty Nyan Cata. Ostro. Ej, co jest grane? Zobaczcie, co tu się dzieje. Ej, ja mogę coraz wyżej sobie latać. Ej, nie, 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 nie. Co tu jest grane? Okej. No, weather clear muszę wpisać, słuchajcie, bo mi się tutaj pogoda coś popsuła. Ej, niankatowe buty. Co tu się dzieje? Co jest grane z tym? Wow, nie mogę zejść niżej. Dobra, te buty trzeba ściągnąć. Ty, co to jest? Patrzcie, jakieś emeraldy na mnie tutaj skaczą. Oh my god. Nie, co to jest? Słuchajcie, no nie mogę. Dobra, te niankatowe buty trzeba szybko wziąć.
Oh my god, ile tutaj w ogóle tego się zespawnowało ognia. No dobra, wilczek, spokojnie, my przejdziemy to. Jest jakiś crafting, co my tutaj mamy? Patrzcie, z craftingu wszystko powypadało. O, nieźle. Ty, te buty są genialne, patrzcie, co możemy tutaj z nimi robić. Nawet się nie spodziewaliście, co? Co to jest? Czekaj, to coś rzuca? Czy to wybuchnie? Wow, pioruny! O nie, to się spali cała, słuchajcie, dżungla. No nie, dobra, uciekać mi stąd, uciekać. Patrzcie, że one tutaj naprawdę zaczynają mnie atakować. O nie, straciłem wszystko. Dobra, słuchajcie, game rule do inventory, do inventory, keep inventory true. Dobra, keep inventory true jest włączone, więc okej. O nie, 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 to te gostki się na mnie tutaj rzuciły. Słuchajcie, ja muszę te buty mieć Nyankata. Okej, gdzie one są? Tutaj. Tutaj są gdzieś buciki, bo te buciki pozwolą mi wejść na górę, tylko... O, Kicek jest, patrzcie, Kicek nawet tutaj z nami jest. Siemanko, Kicek, hejo. Dobra, to słuchajcie, lecimy na górę, patrzcie. Właśnie w taki sposób możemy to zrobić, mega szybko. Wow, no to super. Patrzcie, ja bez problemu sobie niankatowymi butami mogę tutaj wskoczyć. Dobra, nic nie jest dla nas straszne, więc wskakujemy sobie. O nie, wilczek tam się coś pali. No dobra. O, co jest? Patrzcie, bo mining... Co? Niszczenie mam jakieś tutaj zbyt długie. Co ja mam zrobić w takim sposobem? Dobra, weźmiemy sobie spawn pointa i ukośnik kill, bo... O nie, to będzie ciężkie. Dobra, ale mam już czysto, więc epicko. Dobra, to patrzcie, mamy jakieś tutaj spodenki, ale one nie są mi potrzebne teraz, bo są dosyć słabe. Okej, ale epicko, słuchajcie, sprawdzimy, co będziemy tutaj mieli dalej, na samym końcu tych schodów. O, diament! No to epicko, słuchajcie, mamy diaksa, więc fajnie akurat się złożyło. Dobra, czy ja mogę tutaj jakoś to zeskoczyć, ten ogień zwalczyć? <laughs> Nie? No dobra. Wow, Lucy! Patrzcie, kolorowe Lucy się zespawnowały. Wow, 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 już patrzcie, prawie bym miał tą pułapkę, ale niankatowe buty bez problemu sobie dadzą radę, więc... Wow! Co to jest? Ho! Czekaj, czy to coś robi? Wow, widzieliście to? No nie mogę! Dobra, musimy sprawdzić, co będzie na samym końcu tych lucky blokowego przejścia. O, jakiś mieczyk kolejny epicki. No nie! Ile tych kuleczek mi się tu zespawnowało. Dobra, dajcie mi te wszystkie kuleczki. Ty, ale one tylko są do denerwowania. One tak naprawdę nic tutaj nie dają nam expa. Więc... O nie! Nie! Tylko nie te złoto. Dobra, szybko. O nie! Nie, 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 nie. Złoto, wy uciekajcie. Złoto uciekaj. Dobra. Ty, patrzcie, tutaj jest Colt. To jest z Brawl Starsa, Colt. Dobra, Colcik, ja ciebie rozwalę. Słuchajcie, muszę tylko buty ściągnąć. Okej, o nie, ale on mocno bije. O nie, Colt mocno bije. Słuchajcie, tym mieczykiem ciebie pocisnę. Jest, udało się, słuchajcie, Colta mamy pokonanego, więc dobra.
Wydaje mi się, że możemy zeskoczyć na dół i spróbować przejść właśnie zielone właśnie lucky bloki, więc to chyba będzie teraz najważniejsze, żeby tak zrobić. Okej, tylko weźmiemy niankatowe buciki i patrzcie, o właśnie, w taki sposób możemy sobie zrobić przejście, słuchajcie, do następnych schodów, więc o nie, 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 tutaj coś mnie zaatakowało, to chyba Guardian, Difficulty 0, bo słuchajcie, mam tutaj, muszę się odrodzić. Dobra, to teraz będziemy pokonywali zielony, zobaczymy, co będzie na końcu. No nie, słuchajcie, no, o ja. Spawn point, spawn point i kill, bo słuchajcie, mam cały tutaj przez tego Guardiana nie mogę nic wydobyć. Okej, ale mamy jakiegoś chestplate'cika. Co to jest? Sandstorm chestplate, okej, dobra, to zawsze jakieś uzbrojenie, więc spoko. Ty, coś tutaj się nie chce. Wow! Oh my god, co tu się wydarzyło? Jakieś TNT się zespawnowało. No niedobrze, niedobrze, dobra, podsadzimy się złotym blokiem. Ty, tutaj jest kolejny, Sandstorm Helmet. O, czekajcie, a czy ja mogę tutaj na przykład difficulty 1 i coś będzie się spawnowało, bo na razie to same chestplate'y i nic ciekawego. O, jakiś mieczyk. Wow, dobra, ej, to te mieczyki będą spoko. Ciekawe, czy damy radę pokonać kolejną postać, jaka tutaj będzie. No jak widzieliście, o, napiszcie w komentarzach, czy w ogóle gracie w Brawl Starsa, bo byliśmy właśnie tutaj na tym czerwonym schodach. No i słuchajcie, okazało się, że ten właśnie Colt był z Brawl Starsa. Ale co to jest? To zielone? Czekaj, czy można tym rzucić? To się je. Speeda dostałem. Ej, speeda można dostać, no to epicko. No to fajnie. A tu jest jakiś mieczyk, kolorowy mieczyk. Ty, ale on jest duży, czy nie? Nie, on jest no, standardowy. A ten jest jaki ogromny, ej. Epickie. No dobra, to ja biorę, słuchajcie, otwieramy dalej te zielone lucky bloki. Red Killer Sword. Dobra, to już mam dwa takie same. Ten jest chyba mocniejszy nawet. Nie, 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 ten jest mocniejszy. Smite. Nie, to ten jest mocniejszy. Dobra. O nie, weather clear szybko, bo pogoda się nam popsuła. Dobra, otwieram. Nie no, kolejny, zobaczcie tutaj jakieś wybuchy. No dobra, otwieramy. Tych chestplate'ów już nie chcę aż tak dużo mieć. No ale musimy się podsadzić i przejść to dalej. Co my tutaj będziemy mieli? Ale epickie w ogóle te lucky bloki są, naprawdę fajne, mi się tak podobają. Na razie buciki weźmiemy może... A nie, niankatowe, słuchajcie, niankatowe są świetne. Napiszcie w komentarzach, czy wam się podobają te buciki, bo zobaczcie, co można z nimi zrobić. Skoczyć sobie naprawdę wysoko, ale nie, ja chcę mieczyk jeszcze ten wziąć, sprawdzić, co on będzie dawał. Wow, jakiś legendarny. No dobra, no dobra, to słuchajcie, przechodzimy dalej. Jakaś różdżka w ogóle, nie wiem, co to się dzieje, słuchajcie, normalnie. Ja chciałbym to sprawdzić, ale okej. Ty, to jest Baldi! Dzień dobry, Baldi. Ty, on chyba...
Ej, on jest wkurzony, słuchajcie, że sobie wakacje się skończyły. O nie! Dobra, co on tutaj na mnie skoczył jakąś linijką? Dobra, więc czekaj, czekaj, ja spróbuję ciebie tym może mieczykiem. O, bez problemu, słuchajcie, pokonaliśmy go. Ciekawe, czy Colt się zespawnował, czy nie, czy on jest jeszcze? O, Colt jest, patrzcie jeszcze raz, Colt z Brawl Starsa, więc... Nie, oni są słabi, słuchajcie, no to gites. Dobra, lecimy do żółtych, sprawdzimy, co będziemy w żółtym mieli, w żółtych Lucky Blockach. No i zaraz wszystkiego się dowiemy, co będzie na końcu. Pewnie, słuchajcie, jakaś żółta postać. Dobra, ja zjem sobie tutaj taco. Okej, jestem najedzony, więc idziemy otwierać właśnie te żółte Lucky Bloki. Nie jakieś banery, tylko zespamują mi właśnie tutaj miejsce w ekwipunku, więc to trzeba wyrzucić. O, właśnie, wyrzucamy, wyrzucamy niepotrzebne rzeczy. Mi to chyba nie jest też potrzebne, ale buciki diankatowe oczywiście biorę, są świetne, naprawdę genialne. O, a tutaj jeszcze jakieś dodatkowe Lucky Bloki nam się Kicki! Patrzcie, mamy kicka. Właśnie, słuchajcie, jeśli byście chcieli kupić właśnie koszulkę, zapraszam was do sklepu, link w opisie. Możecie oczywiście wpaść i zobaczyć sobie, jakie mamy fajne wzorki. Już niebawem nowe, słuchajcie, wakacje się zaczynają, trzeba nowe, słuchajcie, tutaj jakieś dla was przybory ogarnąć. O, Koko? Koko. Ej, to nie... Koko? No ej, Koko to nie jest wilk. <laughs> Oj, dobra, ja chcę te spodnie, diamentowe spodnie. Czekaj, ja to muszę wyrzucić. Dobra, to... I diamentowe spodenki bierzemy, od razu nakładamy, żeby było epicko. Tutaj ładnie. Dobra, otwieramy kolejne. Co tu się wzięło, zrobiło? Ty, patrzcie. Tu jakiś lapis się odpalił, nie? Lapis się odpalił, ale trzeba przejść jeszcze dalej. Słuchajcie, naprawdę zostawiacie. O, patrzcie, kto to za typo? Ty, ale to jakiś chustek, trzeba go pokonać, zobaczymy. Chodź, chodź gościu. Kto to był w ogóle? Kto to był w ogóle? Nie mam zielonego pojęcia. Ale dobra, lecimy dalej. Czekaj, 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 bo ja spadłem na sam dół. No ale, wow, Kicek, Kicek, to tutaj skaczesz. No dobra, czy mogę jakieś bloki, żeby się podsadzić? Dobra, obsydianowe chyba będą spoko, żeby tutaj przejść to wszystko. No dobra, mamy tutaj na razie te rzeczy nie są mi potrzebne, bo mam dużo, dużo lepsze, więc przejdziemy sobie dalej, ale tu w żółtym jest... Wow, jakiś beacon. No dobra, o nie, coś się zespawnowało we mnie, ty, patrz. No nie. Ej, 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 halo, ratunku, jak ja mam tu się wydostać stąd? Jak ja się mam stąd wydostać? Ej, zginę, nie no, zginę. No dobra, przejdziemy jeszcze raz to samo, tylko może już tym razem od zielonej strony jakoś przejdziemy sobie. O, tutaj, git. Dobra, o nie, jeszcze spadłem, więc trzeba te żółte, słuchajcie, tu jakaś się w ogóle arena zespawnowała, trzeba ją zbadać. Musimy zbadać, co ona tutaj nam daje. Czy jakieś fajne itemaski, czy coś? Halo? No nie! Dobra, ja biorę tutaj spawn pointa, bo podejrzewam, że będzie tutaj naprawdę nieźle, niezła sieczka.
Więc spróbujemy tutaj coś odpalić fajnego. Dobra, wrzucimy tam coś. No dawaj, wrzucę, wpadaj. Okej, co tu wypadło? Diamenty! No to epicko, patrzcie, jesteśmy mega się bogaci. Więc bierzemy to wszystko. Ło, prawie zginąłem! O nie! Difficulty 0 szybko, bo naprawdę nie chciałem tutaj zginąć. No tutaj drewno mi nie jest potrzebne, ale zobaczcie, że te żółte się spawnują jeszcze więcej tego wszystkiego. Kurczaki z diamentami wypadły, ty. Ostro. Dobra, to mi się zielone przyda, bo to jest, słuchajcie, bo żeby dzięki temu... Jest diamentowy hełm! No to patrzcie, ale nam się złożyło dzisiaj. Naprawdę dzisiaj nam się złożyło elegancko. Dobra, bierzemy resztę. Czekaj. TNT, TNT, nie! Uciekam, uciekam, bo TNT zaraz tu walnie, to będzie po nas. Okej, aby mi tylko nie dosięgło. O, no to super, dobra. Czyli nic strasznego się nie stało. Możemy... Patrzcie, ile to w ogóle owieczek Lucy jest. O, i to kolorowe jeszcze. Rainbowowe. No dobra. O, wilczek Shadow się nazywa. Gdzie on biegnie? On chyba po owce. Wilczek! Wilczek, uspokój się. Lucy, nie dotykaj. Wilczek! Dobra. O. Dobra, wilczek tutaj niech się uspokoi trochę. O, i Olaf! Bałwan Olaf! Zobaczcie, jaki bałwan. No dobra, niech on spadnie sobie na dół. No bo na razie nam tutaj nie jest potrzebny. Ale zobaczcie, Nemo! Nemo wypadło. Okej, o kurcze. Dobra, już myślałem, że naprawdę nas tutaj coś rozwali. O nie! Smok! Ender Dragon! O nie, uciekaj mi stąd! Gościu, patrzcie, on jeszcze chce mnie tu pokonać. Wow! No nie, jeszcze mnie rozwalił. O! Dobra, udało się przeżyć. Czekajcie, musimy smoka pokonać. Słuchajcie, naprawdę ten smok dzisiaj tutaj zrobił nam niezłego surprise'a. Okej, gdzie on jest? Chodź tutaj, no chodź. No co, chcesz walczyć ze mną? No to podejdź do mnie. Dawaj, typo. On w ogóle niszczy nam tutaj miejscówkę. Co za gościu. Dobra, patrzcie, jak on niszczy teren. Oh my god. Nie, ja zginę, ja zginę. O nie! Dobra, szybko coś zjeść. Szybko, szybko. Jest, zabił mnie. No dobra. Musimy go pokonać. Dzisiaj musimy go pokonać. Weather clear szybko, żeby tutaj ładna pogoda była. Okej, patrzcie. On się tutaj na mnie wrzucił, a masz. A masz, gościu, dobra. Okej, może jakimś lepszym mieczykiem może da radę go pokonać. Słuchajcie, o, na przykład takim. No i co? Zawracaj, chodź tutaj do mnie, no. Ciekawe tylko, co z niego wypadnie, to będzie też... O, to będzie pytanie na dzisiaj. Dobra. Co jest w tym żółtym, za tym żółtymi, słuchajcie, lucky blokami? No to też trzeba sprawdzić. Dobra, jakąś różdżką może go potraktujemy. O, okej, wow. Dobra, ta różdżka też coś bije? Okej, o masz ty. Patrzcie, on mnie naprawdę dzisiaj chce pokonać ostro. Tak szarżuje na mnie. O masz. Dobra, dostał pstryczka w nosa. Okej, jeszcze tylko raz go. O masz, a masz. A masz. Patrzcie, pokonaliśmy smoka. Normalnie pokonaliśmy smoka. Zobaczcie, on się rozpada.
I co wypadnie z niego? Emeraldy? Tylko emeraldy? Ja chcę coś jeszcze. Wow, coś mnie teleportowało. Wow, patrzcie, teleportowało mnie do jakiegoś innego świata. Co tu się stało? No i to kolejny smok jest, o nie! Patrzcie, jeszcze mnie zrzucił. Dobra, jak byście chcieli zobaczyć, co będzie właśnie tam w tamtym świecie. Jeśli byście chcieli zobaczyć, co by było w takim świecie, dajcie oczywiście znać, a ja tutaj ginę. Za mocno coś. Dobra. Ej, ale pokonaliśmy go, normalnie smoka pokonaliśmy. Wow, to było mocne, naprawdę nie spodziewałem się takiego odwrotu sytuacji. Więc teraz tylko trzeba tutaj przejść właśnie na bedrocka i uwaga, uwaga, już zaraz będziemy kończyli tutaj naszą podróż w tym czymś, na tych schodach żółtych. No dobra, patrzcie, tutaj jakiś villager. Możemy za... Co? Ale biznes, słuchajcie, za 2 emeraldy możemy dostać jeden? Za 3? A dobra, niech to będzie jego dzisiaj szczęśliwy dzień. Ale to jest jakiś inny emerald jest, słuchajcie. Za tak, a za taki... Wow. Ej, dobra, spróbujmy, czy one, te emeraldy są w ogóle jakieś inne, czy one coś dają? Chyba nie, słuchajcie, co to jest grane? On, tylko nazwa jest inna, no dobra, niepotrzebne mi jest to. Idź ty oszukańcu, oszukańcu ty masz. Dobra, wyrzucimy te rzeczy, które są mi zbędne. No i moi drodzy, będziemy musieli sprawdzić, co jest właśnie za tym czymś, co tam jest. Okej, napijemy się czegoś, co to będzie? Wow, ale efekty mamy. O nie, jeszcze Bob mi się tutaj, patrzcie. O nie, tego Boba to trzeba pokonać, ale zobaczcie, na sam koniec jeszcze takie epickie rzeczy nam dał. Wow. No to świetnie, dzisiaj się złożyło epicko. Dobra, jeszcze tylko niankatowe buty, gdzie one są? Tutaj. Dobra, wchodzimy na górę przez drzwi, czy nie? Słuchajcie, Pikachu tutaj jest. Pikachu, dobra, Pikachu, chodź tutaj. Co on? Nie chcesz walczyć ze mną? Chodź tu. Czekaj, ja niech tutaj skoczę do ciebie. Okej. Wow, on się mocno dosyć tutaj rzucił na mnie. Chodź tu, Pikachu. O, masz. Dobra, spróbujmy może jakimś innym mieczykiem. Czekaj. Heroes Shovel, czyli łopata. Buty, dobra, takie spodenki. Ciekawe, czy on w ogóle mi coś zrobi. Patrz. No i co? I co teraz, typo? Nie, słuchajcie, on był słaby, ten Pikachu był słaby. No, moi drodzy, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, koniecznie zostawiajcie łapencję w górę. Pamiętajcie o subskrypcji oczywiście z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego filmu. No i moi drodzy, to będzie chyba na tyle. Ja lecę eksplorować dalej tutaj nasz teren, więc moi drodzy, chciałbym, żebyście zostawili łapencję. Pamiętajcie, że każda łapeczka w górę w wakacje to jeden dzień dłużej, więc strzelajcie, strzelajcie łapencję, zobaczymy, ile dni będzie więcej wolnego. No to co, ja jestem matruner.pl, wiem, że mogło wam się podobać. Jeśli chcielibyście więcej takich odcineczków właśnie z serii Nie wybierz złego, więc No słuchajcie, wbijajcie łapencję, napiszcie w komentarzach, jakie jeszcze postacie możemy tutaj zrobić. Ja oczywiście mam nadzieję, że wam się spodobało, także do zobaczenia już niebawem, do Hejo!